Cześć, to w moim następnym filmie na tym kanale. A w dzisiejszym filmiku będzie akcja obornik od wszystkich królików. Wszystkim królikom będę sprzątał klatki w środku, jak i tam na zewnątrz. Pokażę Wam dwutygodniowe maluchy samicy barana francuskiego madagaskarowego oraz tygodniowe maluchy od samicy wiedeńskiej białej. Ten czas tak szybko leci, że już te u góry już mają otwarte oczka. No ciekawe, jak tam te wyglądają, bo tam jak sprawdzałem gniazdo, to potem już tam nie zaglądałem. Tak więc jestem ciekaw, ile tego tam jest, czy coś odpadło, czy są wszystkie, wszystkie sześć sztuk. No mam nadzieję, że wszystkie. No więc co, zostawcie łapkę w górę, subika razem z dzwoneczkiem, zapraszam Was tutaj jeszcze na TikToka. No i ja nie przedłużam i zapraszam Was do oglądania. To teraz jak otworzyłem klatkę, widziałem, że to już małe od samicy barana już sobie pomału wychodzą z gniazda. E, dzisiaj sobie też chyba już odsadzę tej młode od samicy mieszańca. No co prawda jeszcze z dwa tygodnie mogą z nią być, bo one mają półtora mie- miesiąca życia. No ale ze względu na to, jaka ich liczba jest, bo jest ich osiem, no to e, samiczkę sobie już oddzielę i już sobie jej dam spokój, niech sobie tam odpoczywa. Pójdzie na zewnątrz. I za chwilkę oczywiście to y, pokażę te maluchy. No i ogólnie też sobie zakupiliśmy tam z dziadkami i rodzicami pięć nowych kur. Tutaj są akurat tylko dwie, ale są takie zwykłe te brązowe. No i tutaj kurom też posprzątam, bo też by wypadało, to więc dzisiaj jedno wielkie sprzątanie.
We journey on the road to tomorrow that hope has been. We carry on, oh, we carry on, carry on. We carry on, oh, we carry on, we carry on.
Oh, we carry on, carry on. Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me Final gates to open to a new tomorrow. Moving with the motion, following the light that sets
No i co, teraz wam pokażę maluchy. Zaczniemy od samicy wiedeńskiej białej. Później tutaj, no a te to już bardzo dobrze je znacie. Już są właśnie bez matki.
I ja ten urywek dogrywam rano, rano, rano w niedzielę. Już położyłem na szóstego. Pogoda zwariowała. W piątek było dwadzieścia jeden stopni. Wczoraj było dziesięć, jeszcze nie było takiej tragedii. No ale teraz dzisiaj strasznie wieje. Jest strasznie zimno, jest chyba tylko dwa stopnie na plusie są tylko, tak więc no... Nie za fajnie. Dobra, samiczkę wyciągnę. I jestem ciekaw, co tam się w gnieździe dzieje. No i dobra, widzę, że samica trochę tutaj gniazdo dorobiła. Wczoraj po sprzątaniu. Oczywiście tutaj zostało posprzątane. No i trochę tej świeżutkiej słomy tutaj do gniazda dołożyła. No strasznie mnie to cieszy właśnie, że tym razem się udało i samica wychowuje młode. Tutaj piąty wykot i piąty udany. No i tak właśnie maluszki się prezentują. No i dobra, teraz będziemy je wyciągali i sprawdzali, czy właśnie są wszystkie. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i, i sześć. Są wszystkie. Elegancko, już są fajnie takie bielutkie. Śliczne. Dobra, ładujemy do gniazda. Niech sobie tam siedzą. No to jeszcze drugi tydzień i będą już naprawdę ładne. Skrywamy. No wiadomo, samica jest jaka jest. Z nią to może być różnie. No i to pokażę dwutygodniowe maluchy samicy barana francuskiego madagaskarowego. Samiczka również tutaj została klateczka u niej posprzątana. Same gniazdko pod paśniczkiem zostało. Już naprawdę ładne, wczoraj już nawet próbowały biegać po klatce. No i wszystkie są właśnie czarne. Srokacz. Są czarne srokacz, mają otwarte oczka już. No jak na dwa tygodnie, no to już właśnie już powinny mieć. No właśnie. No i cztery takie kluseczki fajne, elegancko sobie siedzą. Jeszcze tak z parę dni i będą sobie elegancko same hasały.
No. No właśnie jeden, <laughs> właśnie jeden uciekł. Elegancko, elegancko. No, dawaj do gniazda. No i co, to takie maluchy tu mam. No i teraz wam jeszcze pokażę dwie rzeczy, które sobie tak wyszły trochę tak spontanicznie. No a przez ten spontan przybył mi jeden królik do hodowli. Jeszcze go tak na szybko przekupiłem siano. Tu mam jedną kostkę już taką rozwaloną i trzy kostki mu tam z tyłu w tym moim składziku. No i aktualnie tak wygląda na, na zewnątrz. Tutaj mamy samca wiedeńskiego białego, samca barana francuskiego Hawana Srokacz, samiczkę podpalaną. Tu jest samiczka mieszańca od młodych, od, została już oddzielona i sobie tutaj siedzi u góry. Tu jest samiec wiedeński szary, a tu jest samica wiedeńska szara. To jest ta samiczka ze środka, została tutaj przeniesiona, pudełka zamarzły, nie. Tu jest taki delikatny lód. Muszę podolewać wody jeszcze. No bo potrzebowałem miejsca w środku na samiczkę, jaką za chwilkę wam zaprezentuję. A więc tak. Kupię od mojego bardzo dobrego przyjaciela samiczkę barana francuskiego Izabela, coś w tym stylu. Izabelowaty jakby może trochę z perłowym połączony. Ciężko trochę to stwierdzić, no ale no coś w tym stylu. Bo tu jest taki jakby trochę taka coś w stylu kawy tu od góry. Tu taki bardziej nie, coś bardziej taki szarawy z niebieskim, głowa też jest taka, no coś, no, no coś w takim stylu. No i jest to samiczka, już nie pamiętam ile ona ma, bo no zapomniałem, jak Bartek mi to mówił. Ale jakoś nie jest duża, bo jeszcze nie, nie tak dawno byłem u niego, to ona była młoda jeszcze. No i samiczka się u niego trochę marnowała, no bo nie miał tam żadnego samca do niej, no a ja mam. No i postanowiłem, że sobie odkupię ją od niego, no i będzie u mnie w hodowli. No i mam nadzieję, że się uda ją zakocić. Jeszcze dam jej tam z dwa dni, żeby się przyzwyczaiła do yy, nowego otoczenia i będę próbował ją zakacać. No powiem wam widzowie, że teraz trochę odwaliłem lipę, bo samiczkę zamiast ją wpuścić tutaj do siebie, do komory, to wpuściłem ją tutaj do samicy wiedeńskiej. No myślę, że nic się nie stanie, bo ona tylko to poleciała tam do roga, ją wyciągnąłem i dałem ją tutaj, nie? Tak więc myślę, że tam nic na młode, no tam, nawet tam na gniazdo nie skoczyła ani nic, tak więc spoko. Więc myślę, że nic się tam złego się nie stanie.
Tu jeszcze przyniosłem do środka poidełka od królików z zewnątrz. Ja myślałem, że nie pozamarzały, że tylko delikatne skorupki się porobiły w środku. Takie delikatne, takie małe pływają. Takie cieniutkie warstwy lodu. No ale zamarzły smoczki. No i nie umią króliki się napić. No a tu w środku jest znacznie cieplej. Ja tu kiedyś miałem termometr, teraz go nie mam. No ale kiedyś, jak tak, tak pamiętam, że jak na zewnątrz było coś koło zera, to w środku było no coś około dziesięciu stopni. No bo wiadomo, to są króliki, to są kury, jest obornik, no to wiadomo, to jest cieplej. Oczywiście tutaj te drzwi są cały czas zamknięte. No ale jak jest zimno, no to zamknięte są cały czas. Mam nadzieję, że dzisiaj to już taki ostatni taki zimny dzień i zimna noc. I że od jutra, od poniedziałku będzie już coraz lepiej, a weekend będzie już fajny. A ja ten filmik będę kończył. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, subika razem z dzwoneczkiem. Do kolejnego filmiku trzymajcie się, no i cześć.